Jeszcze, jeszcze! Na dół! Dobra! Kładź!
Uwaga! Heniek, odpinaj te kiety.
Ale nie ruszaj się! K***a, dał ci!
Co?
Kuźwa, oni kiprują to, ma koparką wypierdzielić stamtąd.
Za kurwa czaproki dwa. Maty krzycz!
Ej, nie kipruj tego, stop! Ej, co ty robisz? Opuszczaj to, już! Opuszczaj to, co ty robisz? Ma stary chuj, opuszczaj to!
Co opuszcza? Już jest rozładowane, co ty chcesz?
Bo koparką to mieliśmy zrzucać.
A powiedziałeś, że koparką?
Przecież dostaniemy na złomie 1500, a moglibyśmy to sprzedać za 2,5 koła. Ale
Prawo, prawo! Ej, słup, słup, kurde, słup! To ja, słup, słup! Ej, ej, ja, o Jezu, kochani! Ciągnij, uważaj, ciągnij! Kurde, Macio, jest!
Jest nieposprzątane, niepozamiatane. Te deski to po co żeś tam wywalił na samym środku? Czy rozumiem, że to inwencja twórcza, czy niechcący żeś trącił i ci samo to spadło?
Inwencja twórcza.
A przez tydzień to...
Co przez tydzień? Co przez tydzień? 20 minut masz, przez tydzień ty.
No dobra.
Tydzień to on ręcznie to robił, a sprzętem się robi pół godziny.
No mnie chyba podpi dzisiaj, normalnie mnie podpi. Ja w to dzisiaj nie wierzę, normalnie nie wierzę.
Co się stało?
No, widzę, że odeszło mi tu od felgi opona, mam pana, wiesz jak, a jest załadowano i nie bardzo mi się uśmiecho, wiesz jak, bo ani nie dźwignę ośki, ani nic. Nie zajada, to jest ta, wiesz, podwieszano.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Że nie mam ludzi.
No to przyjedź sam, no w czym ty masz problem, człowieku? Bier narzędzia, przyjedź, bo ja sam nie będę siedziała do 20.
A ty pod tamtą stronę jedziesz, czy pod tą?
Ja mam prawo jazdy, nie ty. Ja se ustawię tak, że będzie malina.
No, to twoja malina miód z benzyną już czuje. Postaw w pionie tą deskę! Ara wymałpuje ta! Zaraz wymałpuje ta!
Co? Ty psycholog, jeden nie przechodź po tym.
Nie słyszę cię, bo tu jakaś blacha mi lata.
Mu chyba życie jest niemiłe.
Ty, Mati, na pewno byś miał w gaciach ze 3 kilo.
Kiedy zawsze blandeki były odkładane tutaj na ten, zawsze.
Nie, ja będę czasu tracił, żeby blandeki rozerwać. No, rozerwana blandeka, widzisz?
Słuchaj, ona jest rozerwana w jednym miejscu, ale zawsze pamiętam, Stalowy mówił, że z dużych samochodów mają zostawać blandeki.
Ale nie ma stalowego, ja tu rządzę i rozbieramy.
Uwaga!
I już jedziesz.
O,
O!
O, panie! Ładnie poszło, ładnie poszło.
Przez ten czas, zobacz, jak ładnie blandeka w całości leży.
To jest ładnie blandeka zwinięta?
No chciałeś będę dla siebie.
Chciałeś blandekę dla siebie.
No to dla siebie?
No powiedziałeś, że w końcu, że ty ją weźmiesz.
No to co ja mam wziąć? Jak mam tam sobie w kulkę zrobić?
No to...
Zamiast siedzieć wierszyki, coś zabrał czytać, to możesz przyjść se i złożyć.